Rozpocznij nagrywanie, trzeba dać.
Możesz. Przywitamy się.
O, flash kolega.
Siema, siema.
Siema, siema, witam.
To ja robię na E, nie pamiętam.
Chcesz zobaczyć sztuczkę? Nie mam many. Tak wygląda ta sztuczka.
Łuczkę. Oła, bolało.
Oho, wyjebka, kolega. Kolega.
No nie.
No i tak to będzie wyglądać. Nie mam many. Hehe. Dwa trupy.
Fight Truppen.
Oho.
Piesiątka, co ty chodzisz?
Chyba mnie ręka swędzi. Problem.
Ręka mnie swędzi, żeby panu przypierdolić, panie. Nie ma żadnej gadki, panie. Religia w Polsce nie jest dodatkiem, nie jest pieprzem do gówna, jest fundamentem. Kurwa, flashbang. Odstrzeliłem mu łeb. Oła, Jezus Maria, co to jest?
Oj, jak boli.
Ja nie mam życia, ty. Oła.
Oho, zrespiony zostałeś.
O, action. Action mnie zrespił. Dobrze.
Co kurwa. <laughs> Nie mogę. Koniec serii. Trzy dupy.
Koniec ze serią.
W trzy dupy. No, i tak to wygląda. Trzeba iść spać zaraz. Jakiś content trzeba.
O nie! I'm so dead.
Znasz takiego youtubera jak Sadziu?
Sad geju. Zostałem wymordowany.
O, jak boli.
<clears throat> Sad gej.
Sadziu? Oj, oj, oj.
Dobra, mamy to. A ty gnoju tam. No słuchaj.
XD.
A ty gnoju tam. I tu czort.
O ty gnoju. Ej ty. Kumpel, <laughs> no który to jest w ogóle kumpel Jezusa?
To
Nie wiem, czy zauważyłeś.
Jezus, <laughs> naprawdę. No, kumpel Jezusa. O Boże. O Boże.
Aha. Boże.
Niedobrze.
Czas. Aha.
Aha.
Aha, aha, zrespiony zostałeś od razu.
No tak. O Boże, dajcie coś kupić.
Nie ma.
Pistolet skupiłem. Dawaj go sadził.
O, poszedł. Do oktagonu.
Schować.
Aha, o jak ten Nocturne ze skórką bije. Mhm. Mhm, mhm, mhm. Oho, oho, oho. No cóż, Jakubie.
O Jezus, jak to było blisko.
Ręka mnie swędzi, żeby panu przypierdolić. Tak to wygląda.
Nie ma żadnej gadki, panie.
Nie ma gadki.
Nie, no nie.
Nie trafiłem karpiem.
Nie skarpiłem.
Jak mnie?
O, ja biją. Aby cię czort. Będę zadawał damage teraz.
Aha.
Co się stało? Gdzie oni tu są?
Poszedł. W oktagonie. Co jest? Fish, fish, fish.
One pound fish. Very, very good. One pound fish.
And very, very fish.
One pound fish. Oła. Come on, ladies, come on, ladies.
Mhm. To koledzy odjebali to.
No nie. That's bad. That's pretty bad. Próbowałem.
At least I try and got so far. <laughs>
<laughs> Mhm.
In the end.
Tak. Tak by było.
<laughs>
Tak by było. Ultimatywne spele, all the time.
Śmierć obserwatorom.
O nie. I'm dead, I'm dead, I'm dead, I'm dead, I'm dead, I'm dead. Nie. Oła. O nie, to było głupie. To było głupie. Pierdolę.
O Jakubie.
Ale to zjebałem. O, jestem zrespiony. Oła.
Spustoszenie.
Oła.
Action.
God damn it. Bolało.
Mhm. Lulu, 3 trupy. GGWP. Kumpel Jezusa nam napisał.
Mhm.
Kumpel Jezusa, Christusa, Christophera.
Christophers. Kumpel od The Christopher.
Christopher? Christopher? Musisz grać pod tanka, Caitlyn.
Na pewno tak. Zaraz to będę robił, pa. Ja.
No jak nie przeżył? Znaczy jak przeżył?
No nie.
Nie.
Nie dają mi robić.
Robię je. Mhm.
Zostałem zjedzony.
Jakie w górę? No zabiło mnie.
Idę. Nadchodzę.
Nadchodź. I tried so hard. Żwiro.
Zjebacka tam.
Mącenie wody zaraz komuś pierdolne. Won, nocturne leci.
Kanał. Nocturnal.
Aha. Nocturne jak dopierdolił do pieca. Tam uważajcie, panowie.
Pozdupcamy. Nie bili mnie.
Nocturne mnie pokonał.
Mnie nie pokonał. Nie mogą mnie bić, nie wiem czemu.
Ja też bym cię nie bił.
No ja bym się bił. O, masz tylko bić jeszcze coś. Dobra. O, idę.
No, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby tu walczyć.
A jak doszło do bitwy, to ci poradzę.
Mhm.
No nie. Ja bym im tam nie złorzeczył.
O, Żwirson to jednak dobry gracz.
Nie, jest, jest, jest. Mieliśmy go hejtować, ale może to się nie opłacić, no.
No, ale... Jak mnie przyspieszył.
Coś nas dojedzie. Dzieciak.
Dobrze.
Puszeryno, puszeryno robimy. Kończymy to.
O.
Dzięki.
<laughs> Dzięki.
Dzięki. Mówiłem, żeby jeszcze tak zagrać, to ładna gra była, fajnie.
Łatwo, łatwo. No. Dzięki.
Podoba mi się.
Pozdrawiam widzów.
Mhm. Fajnie byliście.
No, elo, elo.
Jesteście super, że lajkujcie, obserwujcie, subskrybujcie. Żółty magiczny guziczek.
I czekajcie na kolejne materiały.
Tak, materiały przechodzą w rolkach.
W rolkach.
Takie materiały po prostu się szyje z tego, różne sukienki.
No, w rolkach papieru toaletowego można podetrzeć dupę.